Cześć! Przygotowaliśmy dzisiaj dla Was porównanie cen produktów spożywczych, które możemy spotkać w polskim i w niemieckim Lidlu. Zobaczmy, jak kształtują się ceny w obydwu krajach. Wiadomo, ceny mogą się odrobinę różnić w zależności od miejscowości, promocji. Będą to ceny orientacyjne. Butelka wody w polskim Lidlu kosztuje 69 groszy. Jeżeli chodzi o cenę w Niemczech, to butelka wody 1,5-litrowa kosztuje 48 centów, co daje 2 zł 18 groszy. 1 litr mleka w polskim Lidlu kosztował 2 zł 29 groszy. W Niemczech ta cena kształtuje się na poziomie 68 eurocentów, co daje 3 zł 19 groszy. Makaron świderki pół kilo w Polsce kosztuje 2 zł 49 groszy, w Niemczech 70 centów, co daje 3 zł 19 groszy. Dżem truskawkowy 2,89 w Polsce, euro 11 centów w Niemczech. W Niemczech jest drożej, to na przeliczeniu na złotówki jest 5 zł 5 groszy. Masło 4,50 w polskim Lidlu, euro 30 w niemieckim, 5,92. Cheeseburger w polskim McDonaldzie 4,50. W Niemczech spotkamy go za euro 50, co daje 6 zł 78 groszy. Coca-Cola, mimo tego, że podrożała, w Polsce wciąż jest tańsza niż w Niemczech. W Polsce jej cena to 4,79 zł, a w Niemczech euro 39 centów, co daje 6 zł 32 grosze. Jajka 10 sztuk w Polsce kupimy za 4,99, w Niemczech za euro 29, co daje 5 zł 78 groszy. Jedyną rzeczą z listy, którą w Niemczech dostaniemy w korzystniejszej cenie niż w Polsce, to czekolada Schogetten. W Polsce kupimy ją za 3,89, w Niemczech za jedyne 55 centów, czyli 2,50 w przeliczeniu na złotówki. Czekolada Milka w Polsce kosztuje 3,59, w Niemczech 1 euro, czyli 4,55. Kurs, którym dzisiaj się posługiwałam, to 4 zł 55 groszy za 1 euro. Ceny, które Wam przedstawiliśmy, w większości były wyższe w Niemczech niż w Polsce. Natomiast należy pamiętać też o tym, że siła nabywcza w Niemczech jest większa. W Polsce średnie wynagrodzenie wynosi 5400 zł brutto, natomiast w Niemczech to przeszło 3900 euro. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Dajcie znać, jak podobał Wam się nasz materiał, które ceny najbardziej Was zszokowały. Może Wy macie jakieś sugestie, co warto kupić w Niemczech, co warto kupować w Polsce. Czekamy na komentarze. Do zobaczenia.